Super, pierwsza ramka była osłonowa. Teraz zobaczymy, co tu się dalej dzieje w rodzince. Pierzga na całej ramce. Druga osłonowa, starsza ramka pójdzie na zewnątrz. A, postaram się rodzinkę zrobić bez dymu. Pogoda jest niezła, po dziewiętnastu stopni. Matka chodzi, nieznakowana, ale łożka unasienia naturalnie. Składa jajeczka na tej ramce aktualnie. No i ja siedzę sobie przy ulu, także pozycja najbardziej dogodna do pracy. Jak mało kto. Opalam się przy okazji. Małżonka robi film tak samo. Komórki tu dobrze są poczerwione. Tak często na YouTubie są ramki tak oglądane przez pszczelarzy. To tak może nieładnie, ale wspomnę, że tak się nie robi. Matka może spaść. Wypada pyłek świeżo przyniesiony od nóża, obnóża, a obracając ramkę, trzymając ją w pionie, cały czas mamy wszystko pod kontrolą i robimy wszystko ponad ulem. Nie przemieszczamy się na boki, za ulem nic nie robimy. Tu już z boku stoi korpus przygotowany do poszerzenia, bo jak widać czerwi jest dużo. Pszczół było pełno, jeszcze latają. I dzisiaj rodzinka dostanie z obu strony szczerb, dostanie korpus do góry. W korpusie są tylko dwie ciemniejsze ramki po środku ustawione. Wszystkie inne to częściowo odbudowana węza. Te pszczoły już zaczną masowo wypacać. Powiedziałbym, że pokarmu mają na styk, złożyły wszystko na czerw. Ale baza pożytkowa to jest taka, że jak tylko słońce będzie świeciło, to na pewno im nie zabraknie pokarmu. Jakby była zapowiedź jakichś dłuższych niepogodnych dni, to trzeba po prostu by było uzupełnić pokarm w podkarmiatce. Następna ramka pięknie zaczerwiona. Poza czerwem krytym jest jajeczka do oporu.
Jak widzicie, pszczoły się nie wyrywają, można sobie machać ręką nad nimi. Nie interesuje ich zupełnie, że tu Cegiełko przyszedł i im grzebie w ulu. O, znowu ramka osłonowa się trafiła z komórkami trutowymi do zaczerwienia, ale zapakowałem wszystko pierzgą i tyle by było czerwiu na razie. Ale pszczół jest do ostatniej ramki pełno. Latają dosyć intensywnie. Tu jest częściowo odbudowana węza, nawet nie przyklejona do końca i tak zostanie. Nie będziemy na dole poszerzać gniazda w poprzek, tylko damy im możliwość czerwienia, z tym, że... Słyszałem beleczkę?
Beleczki wyjmij, bo nie postawisz korpusu.
A, no tak, zapomniałem, że korpus mamy dawać z tego wszystkiego. Rzadko nagrywamy filmy, dlatego jeżeli coś nie wychodzi, powiedzmy sobie trudno, poprawimy się w przyszłości. Także, o, bardzo fajne beleczki, o takie łukowate. Ramki zawsze są naprężone. <laughs> Kurde. Nigdy nie ma luzu między ramkami. Aha, tu między czerw teraz jeszcze damy rameczkę pod czerwienie. Damy ją już taką jaśniejszą, ładną. Niech sobie pszczółki wypacają wosk. I dałem w środek, bo pszczół jest naprawdę dużo. Jak otworzyłem, wszystko było na gęsto obciągnięte. Szkoda, żeby nie pracowały poczciwie i zahamowywać ich rozwój. Tak stukam po ulu, tego się nie robi normalnie, tak, nie wolno. Jeżeli by tam ktoś chciał się uczyć, to o, starajmy się nie stukać. Zasuniemy ramki, no jak zawsze problem w ulu dziesięcioramkowym wstawić dziesiątą ramkę. Kurde, wszystko trzeba pościśniać, alejki się pozmniejszają. Mimo że to są Hoffmany, to krój hoffmanowski powoduje, że alejki się przywężają troszkę. No i z tego wszystkiego zabrakło mi ramki. Przydałoby się przynieść fajną ramkę. Weź podaj tam z któregoś ula dodatkową, bo te razem wstawimy w komplecie. No, podaj no tam. Idź.
Którego?
No tu powinien być zapisane. Nie? To przerwiemy na chwilę nagrywanie, bo nie mamy ramki. Nie przygotowaliśmy się. Na ekran. Stawiamy na zewnątrz ramkę na osłonę. Jaśniejszą, z dużą ilością pokarmu, bo tego akurat nie było za dużo w tej rodzinie. Ale ta dziesiąta ramka nieszczęsna zawsze pięknie wchodzi. O, i teraz wszystko ułożymy już do, do tych rameczek, żeby się stało ładnie. Miejmy nadzieję, że będą się mieściły pomiędzy ramkami. Tu zablokujemy całą górę beleczkami od razu, żeby postawić drugi korpus. W poprzednich murach patrzyliśmy, już pojedyncze trutnie sobie biegają po ramkach. Nawet dzisiaj latały niektóre. To jest włożka w krzyżówce jakieś tam naturalnie unasieniana. Rodzina ojcowska, typowo na trutnie latem i na pszczołę. Po takim złożeniu rodzinki korpusu zostawiamy alejkę na przewiew, żeby było trochę wentylacji i dodajemy cały korpus. Nie schodzi to gniazdo na pewno, beleczki zabezpieczą przed nadmiernym uciekaniem ciepła. No i zamykamy ul daszkiem. I to by było na tyle. Dzisiaj mamy który kwiecień? Ósmy?
Ósmy.
ósmego kwietnia. Korpus w górę, nie na wszystkich, ale już następne za tydzień też dostaną, także jest coraz lepiej.
Dwa tysiące dwudziesty rok.
No.